Zaczynamy kolejną lekcję kursu Forex Kroku. Tematem, który podejmiemy, to temat dosyć wrażliwy, czyli czy rynek walutowy Forex jest dobrym rynkiem dla osoby początkującej. Osoby początkującej w takim rozumieniu, że pierwszym rynkiem finansowym, z którym ma ktoś do czynienia, jest rynek Forex. Tym tematem zajmiemy się już w lekcji 38 kursu Forex krok po kroku. Jeżeli chodzi o rozumienie rynku walutowego, rynku Forex, to mam na myśli handel na najpopularniejszych platformach tradingowych, takich jak MetaTrader 4, MetaTrader 5.0, na instrumentach, które nazywane są CFD-kami, czyli kontraktami różnicowymi, inaczej Contract for Difference. O tym, czym one są, opowiadamy w osobnym kursie, czym są kontrakty CFD i jak na nich funkcjonować. I też trochę mówimy o tym w tym kursie Forex krok po kroku, gdzie jako Forex rozumiemy szeroko pojęty rynek walutowy. Jeżeli pierwsza inwestycyjna przygoda z twoimi transakcjami, z twoją spekulacją, inwestowaniem to rynek walutowy i kontrakty CFD, to mam dla ciebie złą informację. To nie jest dobra kolejność. Rynek walutowy Forex i każdy na tym rynku w końcu będzie osobą początkującą, która stawia swoje pierwsze kroki, ale to nie powinny być twoje pierwsze inwestycyjne kroki. Gdy popatrzymy na platformę, która jest za moimi plecami, to jest akurat platforma od brokera Orbex, to w dużej mierze rynek, który tutaj widzimy, przeciągając przeróżne instrumenty, dla nas będzie niczym innym jak wykresami skaczącą ceną. Instrumentem, na którym będziemy handlować, to będą CFD-ki, czyli instrumenty pochodne, które odzwierciedlają cenę instrumentu bazowego. Natomiast my fizycznie absolutnie żadnego dobra, żadnych akcji nie nabywamy. Handlujemy tylko i wyłącznie na instrumentach, których zadaniem jest odzwierciedlenie ceny instrumentu bazowego. To jest pierwszy powód, dla którego powinniśmy najpierw zacząć handel na instrumentach bazowych po to, żeby zrozumieć specyfikę tych rynków, a dopiero później ze swoją strategią, ze swoim podejściem możemy próbować sił na rynku Forex, na rynku kontraktów CFD. Kolejna rzecz to wpływ na ten rynek jako mali inwestorzy indywidualni. W przypadku handlu na parach walutowych absolutnie, absolutnie nie mamy żadnego wpływu na to, jak kształtuje się kurs danej waluty. Jeżeli teoretycznie zajmiemy pozycję długą na parze Australijczyk do dolara, bo masz 50 lotów wpisane, to generalnie na normalnym rynku, jeżeli to byłby instrument bazowy i teoretycznie byłby to mniejszy rynek, ta moja transakcja, moje zlecenie miałoby tutaj znaczenie. Przez to, że to są kontrakty CFD, drugą stroną najpierw jest broker, to nasz wpływ na kształtowanie się kursów jest totalnie zerowy. A to oznacza, że absolutnie nie bierzemy udziału w kształtowaniu się popytu i podaży, czyli tych dwóch najważniejszych sił na rynku, pomiędzy którymi relacje tworzą nam trendy, bo to, jaka jest różnica między popytem a podażą, powoduje nam, że na kilka miesięcy tworzy nam się trend. My tutaj obserwujemy już tylko i wyłącznie efekt końcowy właśnie w postaci tego, jak się rozwija sytuacja, na przykład na parze Australijczyk do dolara. Jest też trzeci powód, dla którego rynek Forex nie jest dobry dla osoby początkującej, w rozumieniu osoby, która pierwszy kontakt, jaki ma ze spekulacją, inwestycjami, to jest właśnie rynek Forex. Dlatego, że pary walutowe to w moim odczuciu i odczuciu pewnie ogromnej liczby inwestorów, to najtrudniejszy segment do spekulacji, do inwestowania, z racji tego, że to pary walutowe utrzymują się głównie w długoterminowych tendencjach bocznych. To w przypadku par walutowych na niskich interwałach dochodzi do bardzo dużej liczby chaotycznych ruchów. Chaotycznych w takim rozumieniu, że tutaj nawet stosowanie jakichś magicznych narzędzi analizy technicznej nie zbuduje nam tej przewagi statystycznej nad innymi uczestnikami rynku. Po czwarte, osoba, która zaczyna dopiero przygodę z inwestycjami i ze spekulacją, nie powinna wskakiwać na rynek, na którym mamy do czynienia z dźwignią finansową. Co nam powoduje dźwignia finansowa dla osoby początkującej? Pierwsza rzecz, którą powoduje, to, że normalne małe zmiany cen danego instrumentu, czyli tutaj na przykład wskoczyłem na kupno na Australijczyku do dolara, pozycja o wielkości jednego lota, już na samym starcie kapitał waha mi się o kilkaset złotych. Bardzo małe, mało znaczące ruchy będą mocno uwidocznione przez dźwignię finansową, będą miały wpływ na twój kapitał. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz, przez dźwignię finansową będziesz emocjonalnie Roztrzęsiony, totalnie roztrzęsiony. W zależności od tego, czy ta transakcja zacznie wykazywać zysk, czy będzie wykazywała minus, te nasze emocje, nad którymi które próbujemy opanować, nawet jako doświadczeni inwestorzy, ale wiadomo, że są sytuacje, w których one biorą górę, to tutaj osoba początkująca tą huśtawkę nastroju będzie miała i to olbrzymią. Więc jest co najmniej kilka powodów, dla których rynek walutowy powinieneś zostawić sobie na kolejny etap twojego rozwoju, jeżeli chodzi o to, z jakiej palety instrumentów finansowych chcesz korzystać. Pierwszy etap i pierwszy rynek, z którym powinieneś mieć do czynienia, to rynek tych instrumentów bazowych, w oparciu o które budowane są CFD-ki, czyli mam na myśli akcje, takie realne akcje, realne spółki, które działają pewnie też na twoim lokalnym rynku, czyli produkty spółek, które możesz kupić, możesz poczuć, a możesz też akcjami tych spółek handlować. To powinien być twój początek, a dopiero później rozszerzenie o surowce, dopiero później rozszerzenie na indeksy giełdowe, na pary walutowe i na instrumenty, które podlegają i w oparciu o które tworzone są tak zwane instrumenty pochodne, czyli jeszcze raz dodam, czy to gama instrumentów, których cena i których zadanie jest odzwierciedlenie ceny instrumentu bazowego, ale żadnego dobra, żadnego aktywa poprzez handel na tych instrumentach nie nabywamy. Handlujemy tylko i wyłącznie na różnicy kursowej. To jest kolejny argument za tym, że jeżeli jesteś totalnie zieloną osobą początkującą w inwestowaniu, to rynek walutowy zostaw po prostu na później. A w międzyczasie oczywiście możesz przejść wszystkie lekcje w ramach tego naszego kursu Forex krok po kroku, kursu najlepszego kursu analizy technicznej, kursu o tym, czym są CFD-ki, najlepszego kursu akcyjnego, bo to wszystko u nas na naszym YouTube'owym kanale totalnie za darmo. To tyle, jeżeli chodzi o tą lekcję. Jeżeli Ci się podobała, pamiętaj o tym, żeby zostawić łapkę w górę. Jeżeli uznasz, że ten materiał był na tyle wartościowy, to będę bardzo wdzięczny za udostępnienie tej lekcji dalej. Tak wygląda. Cały czas dostępne jest w sprzedaży wydanie 23 magazynu Inwestora, czyli kwartalnika, który dostępny jest w całej Polsce, we wszystkich salonach prasowych Empik w całej Polsce. To wydanie jesteś w stanie dostać. Tak najszybciej to możesz zrobić, czyli pójść do najbliższego Empiku i zakupić ten numer w cenie 29,70. Ale zachęcam Cię do tego, żebyś wskoczył na fxmag.pl łamane przez sklep i zakupu dokonał przez nasz sklep. Kod rabatowy wiedza to 20% na cały asortyment i zaraz pokażę Ci, jak z tego kodu rabatowego możesz skorzystać. To wydanie magazynu Inwestor to 130 stron na temat inwestycji, spekulacji, na tematy bieżące. Między innymi mówimy o wyborach prezydenckich, które lada moment będą miały kosmiczny wpływ na rynki finansowe. Wchodzimy na fxmag.pl, wchodzimy do zakładki sklep, w której jest dostępna opcja prenumeraty. Dodajemy ją do koszyka. W ramach prenumeraty gratisowo dorzucane są nagrania z webinarów, jest ich już prawie 40, czyli około 40 godzin nagrań z webinarów, które możesz zakupić osobno, bez prenumeraty, ale z prenumeratą one są po prostu w gratisie. No i e-book o bezpiecznych przystaniach. W koszyku pod przyciskiem zamawiam możemy wprowadzić kod rabatowy wiedza, klikamy aktywuj kod, no i widzimy, że cena zmieniła nam się do 79 zł i 76 groszy, jeżeli chodzi o prenumeratę, plus oczywiście koszt wysyłki, który wyjdzie w kolejnym kroku. To jest naprawdę śmieszna cena, jeżeli chodzi o to, ile materiału otrzymujesz w każdym kolejnym numerze magazynu Inwestora i zważywszy na to, że same gratisy do tego produktu są o wartości 170 zł. Zachęcam Cię też do wzięcia udziału w naszym największym edukacyjnym projekcie, czyli Akademii Inwestora. Cena tej akademii rośnie o złotówkę z każdym sprzedanym egzemplarzem, dlatego że cały czas uważamy, że ta cena jest absolutnie poniżej tego, jaką wartość ten produkt finalnie inwestorom i uczestnikom tej akademii da. Rozmawiamy o rynku akcyjnym, o rynku walutowym, o rynkach giełdowych szeroko pojętych, o rynku surowcowym. Pokazujemy po prostu, jak poruszać się po tych różnych zakamarkach świata finansowego. Mam nadzieję, że w bardzo prosty i przystępny sposób. Zrealizowanych już mamy 8 lekcji, z czego najkrótsza jest bodajże lekcja szósta, bo około 40 minut ta lekcja trwa, natomiast większość lekcji to jest ponadgodzinny materiał wideo, bardzo obszerny artykuł na temat danego zagadnienia i test wiedzy. I to jest ważne, każda lekcja kończy się testem wiedzy, czyli możesz sobie zerknąć, czy tak naprawdę dobrze zrozumiałeś. Jeżeli kupisz ten produkt, to on się pojawi w zakładce Moje produkty po zalogowaniu. No i tak wygląda dostęp do Akademii. Każda lekcja, jak sobie kliknę, to wideo zablokowane i dostępne tylko i wyłącznie na tej podstronie, opis tego, w której minucie poruszany jest jaki temat, następnie artykuł na temat danego zagadnienia, zakończony testem wiedzy, który możesz przechodzić wielokrotnie, czyli po prostu możesz sprawdzać, czy tą wiedzę poprawiłeś. Na początku warto tak naprawdę przed przejściem lekcji zrobić test wiedzy, czyli wejść sobie W taki oto sposób wskakujemy na sam dół, przechodzimy test wiedzy, patrzymy, jaki jest stan naszej wiedzy, a następnie przechodzimy lekcję i później znowu podchodzimy do testu i jesteśmy w stanie sprawdzić, czy mamy tutaj progres. Kod rabatowy wiedza, ten 20% kod rabatowy również działa na to szkolenie. To szkolenie będzie w śmiesznej cenie, około 500 zł. To jest naprawdę wyśmienita cena, biorąc pod uwagę to, ile materiału w tym szkoleniu będzie. Każda kolejna lekcja pojawia nam się właśnie w tej zakładce, w zakładce Akademii Inwestora co tydzień. To tyle ode mnie. Mam nadzieję, że subskrybujesz, prenumerujesz i przechodzisz Akademię Inwestora. Udanych inwestycji. Słyszymy się w kolejnym materiale.